I razem ruszymy w pochodzie z naszymi mędrcami ze wschodu, którzy tu przybyli, żeby hej, e, ucieszyć Bożą Dziecinę. I o to przecież chodzi. Zapraszamy także dzieciaczki do śpiewania. Jakby chciały gdzieś się tu zaangażować, to bardzo proszę do tych pięknych pań naszych lęgrod jazowskich, prawda, w tych pięknych strojach góralskich, to na pewno mikrofonu użyczą i będzie po prostu piękne łubu-dubu, piszcząco, tańczące, prawda, coś. Dobrze, moi drodzy, to co? Będziemy ruszać, ale jeszcze poczekajcie, jeszcze poczekajcie, bo gwiazda betlejemska się nam na plebanii zagościła i zaraz tu przyleci, więc wtedy ruszymy na spokojnie i będziemy się razem modlić. Zachęcam właśnie do śpiewania kolęd, kto ile zwrotek zna. Niektórzy z was mają teksty, to myślę, że będzie łatwiej. A kto chce poćwiczyć pamięć, niech się z całych sił stara, aby sobie przypomnieć wszystkie zwrotki kolendy, na przykład a wczora z wieczora, bo jest ich chyba siedemdziesiąt dwie albo trzy, z tego co pamiętam, ale nie jestem w stanie wszystkich prześpiewać. Jedynymi chyba osobami, które w okolicy znają siedemdziesiąt dwie zwrotki, a wczora z wieczora, to, to, to nasi goście z Maszkowic. To cygany znają perfekcyjnie, zawsze jak co roku przyjeżdżają na plebanię i Trzech Króli też, no to zawsze nam śpiewają a wczora z wieczora, także my już z proboszczem nawet żeśmy pojęli, o co to chodzi. Dobrze, moi drodzy, jest gwiazda na dole, no to prawie nam gwiazda betlejemska tutaj dojdzie. No to zatem ruszajmy w imię Boże ze śpiewem na ustach, niech kolenda się niesie, niech nas prowadzi wraz z mędrcami, z Jezusem, z Maryją i ze świętym Józefem, z góralami, hej, do Bożej Szopki, do Szopki Betlejemskiej. No to co, zaczynajmy śpiewać kolendy i wio. Proszę bardzo.
Dobra.